Następny tydzień minie szybciej niż nam się wydaje. Inwentaryzację robić. No, ale w środę, jeszcze w czwartek.
W czwartek, no.
No dzisiaj jeszcze dopiero poniedziałek, do czwartku jeszcze oczywiście.
10 dni tak jeszcze mamy takie.
No.
Nie przesadzajmy.
Damy radę, damy radę.
Nie przesadzajmy.
Co nie znaczy, że jeszcze nie należałoby chyba, tak jak kolega wójt zaproponował, żeby może tego Rapidu troszkę coś zapytać.
Ale co chcecie zapytać? Powiedzcie mi, co chcecie zapytać Rapid w tej chwili?
Moim zdaniem już po wręczeniu odstąpienia to chyba nic nie możemy zapytać.
Nic?
Nie.
I o ubieganie się o odsetki. No co można zapytać ich teraz?
Jeżeli jeszcze nie było to wręczone, no to mogliśmy rozmawiać i wtedy jeszcze było pole do popisu. Teraz jesteśmy w konkretnej sytuacji prawnej. Wręczyliśmy rękami burmistrza odstąpienie.
Irek, Irek, bo już nie będę ciebie tytułował. Jeśli chcesz przyjąć optymistycznie rolę lidera, to ja sądzę, że możemy się
No.
Mediatora.
Ale nie, a gdzie mnie?
wymienić. Też jesteś doświadczonym samorządowcem.
A gdzie tam mnie,
Wymieńmy
Ale mediatora mógłby przyjąć rolę.
do lidera?
się i...
A mediatora tak.
Nie, lidera. Wymieńmy się na tej funkcji, ja będę obserwował, jakie ty będziesz decyzje podejmował.
Nie. Prawdopodobnie nie można. Prawdopodobnie nie można.
Ale prawdopodobnie. Wszystko jest możliwe, jak to powiedział kolega, niezbadane są wyroki sądów, tak?
Tak? Dziękuję za Dwa razy słyszałem.
No właśnie, także to zróbmy, proszę. Proszę bardzo. Naprawdę, ja nie jestem zazdrosny o to, żeby być w drugiej, trzeciej, czwartej.
Ja tylko wyraziłem swoje zdanie na temat tej sytuacji, broń Boże, nie do pana burmistrza, czy do kolegi Jurka, innymi słowy, że mamy konkretną sytuację, mamy odstąpienie od umowy po prostu. I w takiej prawnej jesteśmy. I to spotkanie teraz, ono miało sens przed wręczeniem tego odstąpienia. Wtedy by nam dało jakiś obraz sprawy, natomiast teraz no, chyba karty są po stronie Rapidu.
Proszę Państwa, karty tak.
Z tą chwilą wręczenia, skutecznego doręczenia odstąpienia od umowy.
Nie chcę Wam wypominać, ale starym wójtom mówię. No był czas na to, żebyście monitorowali to, no. Tydzień w tydzień. No jaki to był problem? Jak to mówią, jest takie powiedzenie, kijem tego, kto nie pilnuje swego.
Ale jak szło dobrze, to po co jej monitorować?
Ale to nie, Jurek, to my, widzisz, to nikt do ciebie osobiście nie ma, broń Boże, jakiś tam
No szło dobrze, to po co było monitorować?
Nie no.
uwag, no to...
Myśmy się nie spotkali, żeby sobie nawzajem wytykać, czy ktoś monitorował, w którym miejscu nie, a w którym dobrze, tylko
No dokładnie, to...
Jak wybrnąć?
co zrobić dalej.
Jakiś optymalne rozwiązanie znaleźć w tej
No. Chcemy
No ale rozmawiamy o
sytuacji wszyscy.
wyjść z tej
wszystkim, no.
No.
sytuacji, no.
Dobrze.
Bo naprawdę będziemy mieli dużo kłopotów, więcej może niż z podjęciem ryzyka, żeby dalej robić, nie wiem. Ale myślę, że
Przecież ludzie też mogą pozew zbiorowy zrobić i podać do sądu. To, przecież to.
Nie, no już tak.
no, sytuacja prawna jest bardzo skomplikowana i trzeba by naprawdę dobrego prawnika, żeby to rozsupłać można było jakoś. Kto, kiedy, komu by w tych układach miał te pieniążki zwracać, a te pieniążki nie są małe
Zrealizować Czy na przykład
Ogólnie.
ogólnie.
W związku z tym no nasza ta obawa jest taka, że
To znaczy do końca umowa nawet nie precyzowała takich okoliczności.
Tak.
Nie precyzowała.
no nie, nie.
Precyzowała zmniejszenie dofinansowania, a
To prawda.
Nie no.
nie
Zmniejszenie
Ale
zrealizowanie.
dofinansowania.
zmniejszenie to zupełnie inne pojęcie. To nie w takim przypadku, kiedy jest odstąpienie od umowy.
Oczywiście.
I tego nie było. I to jest kolejne doświadczenie dla nas, czego powinniśmy unikać na przyszłość.
To w ogóle nie ma, no. Zgadza się.
No.
Panie burmistrzu, jeśli to zawrzemy w kolejnej wspólnej umowie, to wyniknie na pewno coś jeszcze następnego, którego nie zawrzemy. I tak przewidzieć.
Wszystkich sytuacji nie da się przewidzieć. To nie ma dwóch zdań.
Życie niesie takie ciekawostki, że głowa mała, no jak widać.
Dobrze,
No tośmy sobie
Znaczy
to jeśli
porozmawiali.
niedobrze, ale się chyba rozchodzimy. No cóż.
to ten odcinek uważamy za zakończony, tak?
Ale żeby sprecyzować jasno te wnioski, prawda, żeby nie było potem...
No właśnie, ja chciałam prosić, skoro my tutaj już jesteśmy, o jasne sprecyzowanie wniosków, żeby jakąś tutaj konkluzję wynieść z tego spotkania i my żebyśmy wynieśli i żeby już nie było potrzeby do pana Stefana pisać <laughs> maili i pytać w kółko o jedno.
Mhm.
Co dzisiaj panowie ustaliliśmy? Panie burmistrzu, jakby mogła.
Trwa inwentaryzacja, która jest jakby podstawowym elementem zakończenia tego procesu inwestycyjnego z udziałem firmy Rapid. Muszą być wszystkie instalacje zinwentaryzowane.
To wiemy.
Inwentaryzacja będzie równocześnie jakoby odbiorem końcowym tej części instalacji, które zostaną wykonane. To jest pierwsze. I wszyscy tutaj zgodnie to przyjmujemy. Oczywiście, tak jak Państwo słyszeliście, mówimy o tym, żeby każdy z Państwa wójtów zadbał o to na swoim terenie, tak aby no, po prostu dopilnować tego procesu ze swojej strony. To jest raz. Druga kwestia to jest taka oto, że tak jak Państwo tutaj wnioskowali, oczekujemy, czekamy przez te 14 dni, jaka będzie reakcja firmy Rapid. I chociaż jesteśmy przekonani, a na pewno ja, że mamy pełne podstawy i mieliśmy pełne podstawy do odstąpienia od umowy, to niewykluczonym jest, że firma Rapid będzie wnosiła jakiś sprzeciw do sądu, prawda? I to takie wniesienie sprzeciwu, wszczęcie jakiegoś procesu może w pewnym sensie utrudnić nam proces wyłonienia kolejnego wykonawcy, ponieważ musimy ogłosić kolejny przetarg. Ale chcę jeszcze tą jedną taką konkluzją to zakończyć. Oczywiście, że ja przystąpię do takiego procesu, kolejnego procesu budowy jako lider, nawet jako lider, zgoda, jako
Jako lider.